Jest absolutnie inna, dlatego, bo formuła tego programu jest tak uniwersalna, że jest miejsce na każdy talent. I w każdej edycji różne talenty przeważają, różnie to wygląda. Każdy finał jest po prostu zaskakujący. Bycie jurorem w takim programie to jest naprawdę wyzwanie, bo nigdy nie wiesz, co się pojawi na scenie.
A masz już jakichś faworytów?
Oj, mam kilka takich występów, które naprawdę mi utkwiły w pamięci. Myślę, że warto od września być z nami w sobotę o godzinie 20 oglądać Mam Talent.
Powiedz mi, jak współpracuje ci się z dziewczynami? Czy cały czas się dogadujecie, czy pojawiają się jakieś sprzeczki?
Nie, my już jesteśmy, wydaje mi się, jak taki zgrany team. Znamy swoje dobre i złe strony. Potrafimy między sobą potrafimy współpracować, umiemy rozwiązywać spory, więc jest to taki już taki profesjonalny team jurorski.
Super. Ostatnio było bardzo głośno o nieudanej sztuczce iluzjonisty pana Ząbka. Czy podczas tej edycji na castingach brałeś czynny udział w takich sztuczkach? Czy były dosyć takie kontrowersyjne, trudne, niebezpieczne sytuacje?
Nie no, było mnóstwo tego. No, to jest właśnie Mam Talent, że tutaj naprawdę dzieją się na tej scenie rzeczy, które naprawdę ciężko byłoby sobie wyobrazić. A uczestnicy przychodzą z takimi pomysłami, z taką energią, że tu naprawdę się dzieje. No i brałem udział, myślę, w niezliczonej ilości numerów w tej edycji na scenie i nie zapomnę, jak był pan z mieczami, który wkładał je do przełyku, a później nas podnosił. To wszystko Mam Talent.
W takim razie nie możemy się doczekać. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Dzięki.